Cześć widzowie, cześć widzowie, cześć. Cześć widzowie, z tej strony Krzysztofa, to kolejny odcinek i dzisiaj uuu, dzisiaj nowa seria, nowa gra, tak, na kanale. Ostatnim razem nie poszło zbyt dobrze z Cities Skylines, ale być może za niedługo będzie nowy odcinek. Tylko będzie trzeba zrobić jedną rzecz i sprawdzić, czy to działa, a później się coś pomyśli na temat zrobienia czegoś. A dzisiaj, a dzisiaj sobie robimy, a dzisiaj robię, a dzisiaj gram w nową grę. Dzisiaj poznajecie nową grę, czyli Rolling Line. Czyli to jest taka angielska gra, w której kontrolujesz pociągi i dzisiaj sobie w nią zagramy, więc nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, bo to na mnie dużo znaczy. No i lecimy. Mam nadzieję, że bardzo dobrze będzie się nagrywać. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Okej, lecimy. I dzisiaj pokażę wam pierwsze, pierwsze jakieś samouczki do tej gry. A więc to jest gra, w której gra się właśnie, to jest taka angielska właśnie gra, w której właśnie kontroluje się pociągi. I naprawdę ciekawa jest to gra. Sam się już nauczyłem trochę samouczków i już trochę wiem. Jednak pokażę wam samouczki, żeby pokazać wam, jak to się dzieje. Więc mamy Rolling Line, tutoriale, Quit to the desktop, Workshop Maps. Ale my wybieramy tutoriale, Basic Movement pierwsze. Welcome to the Rolling Line. This tutorial move and start. I właśnie tutaj pierwsze się właśnie mamy, jak się poruszać, W S D oczywiście. I tu można press tab to i można kliknąć tab i wtedy zmieni się w taką malutką postać. O, widzicie? I teraz jestem mały, skakanie. Boom. I właśnie powróciłem do dużej postaci. I jeśli użyjemy page up, page down, można zwiększyć i zmniejszyć swoją wysokość.
Tutorial complete. I kolejny tutorial Basic Movement, czyli takie właśnie podstawowe ruszanie się. Tu jest kontrolowanie pociągów. To jest też ciekawe bardzo. Dwójka i trójka są najbardziej ciekawe. Więc mamy tu właśnie, bierzemy kontroler. To jest takie właśnie urządzenie, którym się kontroluje. Wtedy klikamy left, lewy przycisk myszy i widać taki czerwony laser. I teraz trzeba skierować ten czerwony laser na lokomotywę, zamieni się w biały i teraz ją przejąłem. I teraz można użyć E i Q, żeby właśnie kontrolować tą lokomotywę. E, E kontroluje się do przodu, a Q do tyłu. I teraz jeśli będziemy mieli tą białą kropkę na tym, na tej lokomotywie, to możemy do niej wejść. Teraz możemy jechać i na przykład jeśli się zatrzymujemy, to wszystko wolne. I tak wychodzimy. Muszę użyć to escape'a. No i tutorial complete. I kolejny tutorial, czyli taki właśnie kolejny samouczek, to jest Train Interaction, czyli teraz możemy, pokażę wam, jak to się robi wszystko, jak się bierze lokomotywę czy coś. I pierwsze, i lewy przycisk, i teraz mamy rąkę, i teraz mamy, musimy kliknąć prawy przycisk myszy, no i taką lokomotywę możemy podnieść. Jeśli klikniemy lewy przycisk myszy na tory, to się z powrotem pojawi właśnie na torach. Teraz i tu później możemy też wziąć taką lokomotywę, później dać shifta, jakby shifta i wtedy jak klikniemy y, lewy przycisk myszy, to kopiuje się właśnie lokomotywa. Możemy też push left, push right, czyli możemy pchać ją, chociaż możemy ją kontrolować. Reverse możemy ją obrócić.
I shiftem możemy klonować właśnie lokomotywy po stronach. I F możemy sklonować pociąg. Prawym przyciskiem myszy możemy puścić lokomotywę. R możemy ją zniszczyć. Poczekaj, R możemy ją zniszczyć. No i tutorial komplet, ale zrobię sobie jeszcze jedną rzecz taka, oj. F, zły przycisk. Maksymalna prędkość. Jak szybko jedzie, patrzcie. I tutaj to będzie do następnego, ale to się zajmijmy właśnie w ostatnim tutorialu, który jest na temat edytowania właśnie, właśnie tych map, tego wszystkiego. I właśnie ten pierwszy właśnie... I właśnie dostajemy taki przedmiot, który mamy nawet tu i można tu robić różne rzeczy. Możemy na przykład... I teraz mamy na przykład to. I klikamy lewy przycisk myszy i tą arenę możemy teraz edytować. Poczekaj, edit details. Boom. I teraz możemy na przykład edytować taki samochodzik. Robić na przykład, przewracać go. Oj. No cóż, zrobiłem, ale tu można właśnie ruszać, nie wiem jak się to robi. Tylko O F. Możemy na przykład z drogę na przykład położyć.
Teraz możemy na przykład, oj, jeśli chcemy teraz edytować tory, to bierzemy właśnie tak. Znowu wywalimy tą gigantyczną. Dajemy na tory. Wyświetla się. Oj, wyrwałem tory. O. I później właśnie to. Play edits and then... O, tutorial complete. No jeśli wiecie, o co chodzi, to możemy na przykład wejść do... Na przykład wejść do... Nie, to nie to. Może zainstaluję. Tu mamy oficjalne mapy. Tu możemy sobie wybrać wziąć jakąś mapę, ale tu są oficjalne mapy. I tu mamy na przykład Santa Fe. I patrzcie. I teraz kieruje nas na oficjalną mapę tej gry. I tu możemy robić na tej mapie wszystko. Możemy ją zedytować. Dodać jakby... Jeszcze to dokładnie nie znam. Ale może zrobię jedną rzecz. Spróbuję zedytować kawałek toru.
O. No i zaczynamy nasz plan. Skoro teraz zatrzymaliśmy, możemy tu na przykład teraz edytować tory. Oj. A to tam była ta szuflada, w której mogłem brać tory. Tu macie też inne pociągi, a tu właśnie można edytować tory. I tu można na przykład rozwalić tory.
Jezus, zaś się mylę. O. No i proszę. I teraz możemy na przykład sobie zrobić tak. No i proszę, mamy zwrotnicę teraz wybudowaną. Mogę wam nawet to pokazać, kierując ten pociąg na tą stronę i zobaczycie, że działa bocznica.
I teraz włączam. Oj. Muszę się jeszcze nauczyć tym kierować. I zobaczycie, że to działa. I proszę, zmieniło tor. Jeszcze nie potrafię malować torów, ale może w przyszłości się nauczę. Jak widać, zaedytowałem tor. Proszę, mamy teraz na tej mapie bocznicę, której mogę używać. Można też uderzyć w jakiś skład. Pokażę wam, to będzie pierwsze uderzenie kolizyjne z jednym drugim pociągiem. Patrz, jedzie, jedzie, kotiny. Boom. Boom. I patrzcie, zderzyło się. Trzeba trochę popchać, żeby to odłączyć. O. Ale udało się. I teraz właśnie ten pociąg. Coś się w systemach powaliło z powodu tego zderzenia. Jednak można powiedzieć, że to jest fajna mapa. No można powiedzieć, że można tu robić wiele rzeczy. Może zrobię za niedługo odcinek z tej serii. Co wy myślicie na temat Rolling Line? Ponieważ ja się cieszę. Bardzo fajna gra. Można tu na przykład edytować tory. Może spróbuję jakoś je pomalować, bo tam widziałem, że funkcja była pomalowanie, więc spróbujmy to jeszcze pomalować.
To chyba trzeba edytować. No ale na razie, o, tu są jeszcze jakieś ulotki Rolling line Game. No powiem to jedno. To na pewno jest jedna z takich fajniejszych gier. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się też cieszę w ogóle. Cieszę, ponieważ... Cieszę się, ponieważ to bardzo fajna gierka według mnie. Mam nadzieję, że wam się też podobało i nie zapomnijcie zostawić lajka i suba i cześć!